Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Pawełek, niby matematyk. Dzisiaj sobie zrobimy oto takie zadanko z geometrii analitycznej z maturki z roku 2018. Jest to zadanko troszeczkę zmodyfikowane, niemniej jednak wciąż wydaje mi się, że jest za 6 punktów, jeżeli nie więcej. Jest dosyć ambitne i ciekawe, więc zapraszam wszystkich, żeby teraz zastopowali ten filmik, wyciągnęli jakąś kartkę papieru, spróbowali samemu rozwiązać i wrócili do tego filmiku po wyjaśnienie albo odpowiedź. Pamiętajmy, że rozwiązywanie zadań daje umiejętności, a oglądanie jest tylko taką drugorzędną rzeczą, która może nam posłużyć doskonaleniu naszych matematycznych umiejętności. Natomiast też jest ważna. Dobra. Zaczynajmy już bez zbędnego przedłużania. Punkt A jest wierzchołkiem trójkąta równoramiennego ABC, w którym AB jest równe BC. Obie współrzędne wierzchołka C są liczbami ujemnymi. Okrąg wpisany w trójkąt ABC ma równanie i oblicz współrzędne wierzchołków B i C tego trójkąta. Oczywiście sobie zrobimy nasz układ współrzędnych, nagrafujemy sobie punkt A. Zauważymy od razu, że środek naszego okręgu to będzie w środku układzie współrzędnych, ponieważ sam x kwadrat jest łysy, tak samo jak y kwadrat jest łysy. Nasz r to jest oczywiście pierwiastek z 10, bo po prostu pierwiastkujemy prawą stronę, żeby otrzymać nasze r. Rysujemy sobie. Pierwiastek 10 to jest około tam 3,13, więc mniej więcej coś takiego. Teraz wiemy, że jeżeli ten okrąg jest w środku trójkąta i A jest wierzchołkiem, to znaczy, że od A będą szły boki i one będą styczne tylko w jednym punkcie z tym okręgiem. Także możemy sobie narysować y1 i y2 i gdzieś trzeci bok będzie z tyłu tego okręgu, on będzie zamykał ten trójkąt. Natomiast tak, teraz musimy sobie ułożyć taki układ równań. Pierwsza i ostatnia informacja w tym układzie równań jest zawarta, ponieważ mamy A punkt podany, no i równanie okręgu podane. Musimy jeszcze tylko dodać drugie równanie, które jest, słuchajcie, postacią prostej. Teraz możemy sobie pod tą postać prostej postawić punkt A i wyliczyć, ile jest B w zależności od współczynnika kierunkowego. I tak też zrobimy. Dostaniemy układ z dwoma równaniami, a trzema niewiadomymi, co może troszeczkę przerażać, ale spokojnie, to jest normalne. Możemy rozwiązać sobie ten układ równań, podstawiając dolne równanie w górne. Kiedy to zrobimy, otrzymamy coś takiego, upraszczając, otrzymamy coś takiego. No i współczynniki to a' 1 plus a kwadrat, b minus 2a razy 7a plus 1 i c 49a kwadrat plus 14a minus 9. Także tak, delta to jest b kwadrat minus 4a' razy c.
I możemy sobie podstawić te współczynniki i uprościć dalej równanie, żeby dostać, że delta to jest równe minus 156a kwadrat minus 56a plus 36. No i tutaj dochodzimy do takiego momentu, powiedzmy takiego kruczka, żeby zrobić to zadanie. Teraz to jest delta, która odpowiada równaniu z x. Wcześniej mieliśmy równania z x. Te rzeczy, które są tutaj z a, one były tylko współczynnikami. Więc teraz musimy sobie uświadomić taką rzecz. Delta musi być równa 0. I to dlaczego? Jeżeli mamy prostą, na przykład taki y1 i on się przecina z okręgiem tylko w jednym punkcie, no to wówczas delta będzie 0, ponieważ dostaniemy w wyniku tych równań, czyli tego układu równań, który na początku napisaliśmy, dostaniemy tylko jednego x, czyli tylko jedno przecięcie. Gdybyśmy mieli, powiedzmy, inny współczynnik kierunkowy, dostalibyśmy, że no powiedzmy prosta przecina się z dwoma punktami okręgu, czyli przechodzi przez cały okrąg. Wówczas otrzymalibyśmy 2x i wtedy delta by była większa od zera. Gdyby delta była mniejsza od zera, to ta prosta w ogóle by się z tym okręgiem nie spotkała. Jakby istnieją dwie proste, które przecinają się z okręgiem tylko w jednym punkcie, dlatego otrzymamy 2a, tak jak tutaj widać na rysunku. Ok, mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. 0 równa się minus 156a kwadrat minus 56a plus 36. Po uproszczeniu 0 równa się 39a kwadrat plus 14a, tu jest błąd, minus 9. Jak liczymy sobie deltę z tego, dostaniemy, że delta to 1600 i pierwiastek z niej to 40. A zatem równa się minus 14 plus minus 40 na 2 razy 39. To daje nam, że a2 równa się 1 trzecia, a a1 to jest minus 9 trzynastych. Teraz, żeby wiedzieć, czy który to jest a2, który to jest a1, to musimy po prostu popatrzeć na funkcję. Y2 definitywnie maleje, ponieważ z każdym kolejnym x jego wartość jest mniejsza, czyli współczynnik kierunkowy będzie definitywnie ujemny. A y2 rośnie, czyli współczynnik kierunkowy będzie dodatni. Teraz podstawiamy sobie pod punkt A nasze dwie proste, teraz już ze współczynnikami kierunkowymi. Obliczamy sobie b1 i b2. Otrzymujemy wówczas, że b1 to jest 50 na 13, a b2 to minus 10 trzecich. Ok, teraz znamy postać funkcji liniowej y równa się ax plus b, czyli podstawiamy pod jedną i pod drugą i otrzymujemy, że takie są postaci naszych funkcji. Ok, teraz widzimy, że AB równa się BC i wiemy, że obie współrzędne wierzchołka C są liczbami ujemnymi. Czyli C będzie gdzieś tutaj i B będzie gdzieś tutaj. Teraz ja jeszcze poprowadziłem Y3, który będzie od wierzchołka B szedł prostopadle do podstawy naszego trójkąta i możemy też zauważyć, że on się wtedy przetnie ze środkiem ze środkiem naszego okręgu, ponieważ za każdym razem, kiedy narysujemy trójkąt równoramienny i z tego wierzchołka, który jest pomiędzy dwoma tymi samymi bokami, damy wysokość, puścimy prostopadle na podstawę, to wówczas zawsze ta podstawa przetnie się ze środkiem okręgu. I teraz wiedząc to, wiemy, że y3 będzie prostopadły do y2, a co więcej, będzie przechodzić przez punkt 0, 0. Znamy warunek prostopadłości, który się równa a2 razy a3 to jest minus 1, z tego wiemy, że a3 to jest minus 3. Teraz podstawiając pod punkt 0, 0, czyli środek okręgu, otrzymujemy, że b3 to jest 0. No i podstawiając pod postać liniową funkcji, otrzymujemy, że funkcja y3, w której zawiera się wysokość trójkąta ABC, to jest minus 3x. Teraz możemy sobie obliczyć, ile będzie wynosił punkt B, ponieważ widzimy, że kiedy y3 przetnie się z y1, otrzymamy xb. Także układamy sobie równanie, podstawiamy nasze postaci funkcji i obliczamy, że xb to jest minus 5 trzecich, a yb to jest 5. I to jest tak. Następnie możemy jeszcze obliczyć punkt D. Punkt D to jest oczywiście przecięcie y3 z y2. Także znowu robimy tą samą operację, to są równania liniowe dosyć proste. Otrzymujemy, że współrzędne punktu D to jest 1 i minus 3. Ok, i teraz ostatni, powiedzmy, taki kruczek, największy w tym zadaniu, bo moglibyśmy jeszcze liczyć tak, że punkt C, no to od punktu A do punktu B jest ileś i wtedy od B do C jest ileś, ale byśmy musieli podstawiać YC w te trudne równania z długością odcinków w układzie współrzędnych. To jest dużo chałupnictwa. Ja zrobiłem to w taki sposób, że po prostu stwierdziłem, że D to jest środek odcinka A i C, ponieważ jest to trójkąt równoramienny, AB równa się BC, więc D jest środkiem odcinka AC. No i teraz podstawiając pod to wszystkie nasze dane, robiąc przede wszystkim z tego układ równań, otrzymujemy, że XC to jest minus 5, a YC też jest minus 5. I to jest w zasadzie rozwiązanie naszego zadania. Oblicz współrzędne wierzchołków B i C tego trójkąta, czyli zatem B jest minus 5 trzecich i 5, a C minus 5 i minus 5. I to jest w zasadzie tyle. Także dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to zadanie się spodobało, że sprowokowało Was do myślenia i widzimy się w kolejnym filmie za, nie wiem, jakiś czas, zdaje się. No, na razie.